Musimy pamiętać o tym, aby maseczki prawidłowo założone zasłaniały nasz nos i nasze usta, wtedy jesteśmy prawidłowo zabezpieczeni. Dodatkowo zabezpieczamy nasze ręce, czyli zakładamy rękawiczki. I w ten sposób zabezpieczeni możemy spokojnie wyjść chociażby na zakupy. Po powrocie do domu należy środki ochrony osobistej z siebie ściągnąć i żeby to zrobić bezpiecznie i zrobić sobie krzywdy, zacznijmy od rękawiczek. Wewnętrzną stronę rękawiczki chwytamy, ściągamy, wywijając rękawiczkę na zewnątrz. Trzymamy pierwszą rękawiczkę w drugiej dłoni i kolejną również wywijając na zewnątrz ściągamy. Wyrzucamy do śmietnika. Dezynfekujemy lub myjemy ręce. Przytrzymujemy przód maseczki. Ściągamy jedną gumeczkę z ucha, drugą. Wyrzucamy do śmietnika i ponownie dezynfekujemy ręce.